Wiele gier, z którymi ludzie przesadzają i respią kilkanaście obiektów naraz, po prostu się crashuje i mieliśmy na to przykłady już setki razy w większości bardzo popularnych tytułów. Jeśli ktoś z was kiedyś grał w Minecrafta, to pewnie próbowaliście wysadzić jak największą ilość T N T na swojej mapie, co często skutkowało sporymi lagami lub nawet właśnie całkowitym skraszowaniem. Podobnym scenariuszem cieszyły się takie gry jak G T A pięć, Red Dead Redemption dwa czy właśnie Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, gdzie ostatnio jeden z użytkowników Reddita postanowił wysadzić kilkanaście aut i stało się właśnie to. Gra w całości się skraszowała, no ale cóż się tutaj dziwić. Mało który sprzęt wytrzymałby takie obciążenie, szczególnie że z tego co widać nie grał na jakimś nie wiadomo jakim pececie, tylko na konsoli, która ma jednak jakieś ograniczone możliwości. Kilkanaście aut zrespionych obok siebie, jednoczesny wybuch z pewnością mógłby powalić nawet najmocniejszy sprzęt lub chociaż mocno go sklatkować. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem to jakby nie było bardzo wymagająca gra, której optymalizacja na tę chwilę wydaje się być nie do końca stabilna, więc takie sytuacje, mimo iż umówmy się często się nie zdarzają, to są w stanie przerwać naszą rozgrywkę. Morał z tego jest taki, żeby uważać z ilością przesadzanych i respionych obiektów, bo mogą ładnie namieszać z waszym sprzętem. Nie ma to większego związku z bugami, z którymi był niemały problem, bo tak jak wspomniałem wcześniej, praktycznie każda gra się z tym zmaga i nie ma tutaj rady. Poza tym, żeby uważać z testowaniem możliwości waszego sprzętu. Witam was bardzo serdecznie na Lootboxie w kolejnym odcinku, jak zawsze o godzinie szesnastej. Zostawcie jeszcze łapkę w górę, suba z dzwonkiem oraz komentarz. A w dzisiejszym filmie przedstawię wam topkę ostatniego tygodnia na Steamie, kolejne poczynania Microsoftu, a właściwie przejęcie kolejnego studia deweloperskiego, nadchodzące promocje oraz wydarzenia w Epic Games Store oraz niezwykłe kontrowersje związane z Warner Bros. Więc zapraszam was serdecznie do oglądania. Co tydzień dostajemy dostęp do sprawdzenia dziesięciu najlepiej sprzedających się tytułów na platformie Steam i jeśli zmienia się coś ciekawego, to dajemy wam info jak najszybciej. Tym razem na szczycie króluje Valheim, czyli niezależny survival, w którym wcielamy się w wikingów. Gra jest aktualnie dostępna w Early Accessie, natomiast wydaje się nie wyróżniać niczym pod względem grafiki, bo wydaje się na pierwszy rzut oka dość przeciętną produkcją, ale niech was to nie zmyli, bo tytuł według graczy jest przełomowym survivalem, który jest mimo wszystko inny niż pozostałe. Oferuje bardzo ciekawy model multiplayer, który połączony z dość trudnym systemem walki, przypominającym ten Souls-like'owy oraz całym klimatem i założenia tego, że wikingowie walczą o miejsce w Valhalli i stają się przetrwać jak najdłużej, wydaje się naprawdę spoko. Mimo początkowych błędów Valheim jest stale naprawiany, a twórcy podali już plany na przyszłe aktualizacje, w których znajduje się między innymi tryb sandboxowy, fazy księżyca, więcej unikalnych lokacji czy rozszerzenie systemu walki, a tutaj macie pełną listę przyszłych aktualizacji.
Jeśli chodzi o resztę najlepiej sprzedających się tytułów w ubiegłym tygodniu, to na miejscu drugim znajduje się Tale of Immortal Ghost Valley, na trzecim miejscu znajduje się Nioh dwa The Complete Edition, na czwartym Total War Warhammer trzy, na piątym Valve Index V R Kit, na szóstym Dyson Sphere Program, na siódmym Rust, na ósmym Cyberpunk, na dziewiątym Mass Effect Legendary Edition, a na dziesiątym Sekiro Shadows Die Twice. Najbardziej zaskakuje chyba koniec listy, na którym znajduje się już Sekiro po praktycznie dwóch latach od premiery. Hideo From Software jest ostatnio dość popularny na Twitchu i nie tylko, i po raz kolejny dowodzi to tego, że ta platforma ma gigantyczny wpływ na sprzedaż gier. Zresztą widzimy tam również Rusta na siódmym miejscu, a na ósmym Cyberpunka, więc cały czas ich sprzedaż ma się bardzo dobrze. Na liście znajdują się również dwa tytuły dostępne w przedsprzedaży, a chodzi tutaj o Mass Effect Legendary Edition, czyli o tytuł zaplanowany na maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, natomiast co do Total War'a nie mamy pewnej informacji co do premiery. Jeśli śledzicie nasz kanał na bieżąco, to chyba wiecie, jakimi planami dysponuje obecnie Microsoft. Dla osób, które nie są wtajemniczone, na szybko przypomnę, że korporacja stara się przejąć pewne studia deweloperskie pod swoje skrzydła, ale oczywiście przejąć wraz z tym pewne tytuły na własność, tak jak ostatnio stało się to z Bethesdą, nad którą Microsoft już prawie sprawuje pieczę. Oczywiście jest to dla nas graczy korzystna sytuacja, gdyż dysponują oni naprawdę gigantycznymi sumami pieniędzy, które mogą włożyć w produkcję gier, które tego wymagają. Obecnie z tego co nam wiadomo trwają rozmowy nad przejęciem Paradox Interactive, czyli dewelopera, który stoi za takimi tytułami jak Crusader Kings trzy, Imperator Rome czy znana i lubiana przez wszystkich Europa Universalis cztery. To, że trwają rozmowy nad takimi ewentualnościami, wiemy z The Xbox Era Podcast, gdzie właśnie pojawiła się wzmianka o dołączeniu dewelopera do ekipy Xbox Game Studios. Byłby to naprawdę ciekawy zabieg, a Microsoft wydaje się nie próżnować znajdywaniu coraz to nowszych i przede wszystkim utalentowanych deweloperów. Pytanie, co będzie następne? Możecie pisać swoje przemyślenia w komentarzach, z chęcią poczytam i odpowiem. Epic Games Store od początku swojego istnienia ma na pewno spore ambicje i nie można im tego odmówić, bo idą na rękę graczom jak mało kto, a według najnowszych informacji wiemy, że planują oni jedenastego lutego o godzinie dwudziestej przeprowadzić pokaz na żywo, podczas którego będą ukazane gry dostępne w przyszłości na Epiku na wyłączność. Ciekawość jest wielka, bo kto wie, co zgotował nam Epic, szczególnie iż wiemy, że mają oni naprawdę spore możliwości. Wraz z pokazem wystartuje dwutygodniowa promka na takie tytuły jak Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, Assassin's Creed Valhalla czy Star Wars Jedi Fallen Order. A owe promocje będą sięgały obniżki nawet do pięćdziesiąt procent, więc po jedenastego lutym warto zerknąć na sklep. Dla osób zainteresowanych ową promką to potrwa ona od jedenastego lutego godziny siedemnastej do dwudziestego piątego lutego również godziny siedemnastej. Ostatnio wśród graczy nie tylko trwa dyskusja na temat opatentowania pewnej mechaniki przez Warner Bros. Chodzi tutaj o system Nemesis wykorzystywany w Śródziemie Cień Mordoru oraz Cień Wojny, czyli produkcjach stworzonych przez Monolith Productions. Warner Bros. Postanowili opatentować ową mechanikę, natomiast spotkało się to z niecodzienną reakcją i oburzeniem części deweloperów. Owa mechanika polega oczywiście na w miarę możliwości losowym generowaniu naszych oponentów, którzy wraz z postępem w grze dowiadują się o nas coraz więcej, a dodatkowo budują się między nimi często ciekawe relacje. Jest to jedna z przełomowych mechanik w grach komputerowych, a gracze cenią te dwa wcześniej wspomniane tytuły właśnie między innymi głównie za tą mechanikę, czyli system Nemesis. Cały spór rozgrywa się o kwestię szerokiego opisu owej mechaniki w patencie, bo cały ten patent może być ściśle powiązany z mechanikami, które wykorzystywali już kiedyś inni deweloperzy. Wspominają oni, że opis jest na tyle szeroki, że nie do końca wiadomo, co zostało przez nich opatentowane, a jak wiemy, opatentowanie oznacza przypisanie danego projektu tylko i wyłącznie sobie. Obecnie system Nemesis będzie opatentowany przez Warner Bros. Do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Ogólnie to samo patentowanie jest dość standardowym procesem, który tyczy się większości projektów stworzonych przez pewnych ludzi, natomiast akurat w tym przypadku może uciąć to wiele ciekawych pomysłów i skrzydeł twórcom, którzy chcieli zrobić coś wyjątkowego, ale możemy się pożegnać z pewnymi pomysłami, które zapewne miały w głowie studia deweloperskie przed opatentowaniem systemu Nemesis przez Warner Bros. Dzięki wam za obejrzenie dzisiejszego filmu, jeśli wam się spodobał, łapka w górę, sub z dzwonkiem oraz komentarz obowiązkowo. Zapraszam również do śledzenia karty społeczności, ponieważ codziennie pojawiają się tam posty. No i cóż, do zobaczyska jutro o godzinie szesnastej. Yo!
There goes a sight from my soul.